Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku Sugar straci wszystkie swoje oszczędności.
Ty chamie! Ty stracisz wiertarkę.
Co ty tam masz?
A nie, sorry, to nie ten rekwizyt. Miałem pokazać skarbonkę i że wszystkie moje oszczędności dzisiaj przewalę chyba na ten odcinek.
Nie, ty naprawdę jesteś dzbanem. Miałeś powiedzieć, na czym polega odcinek.
A, to jak zrobię fraga, to Rafaellox wysyła 5 ziko donate'a jakiemuś streamerowi, a jak on zabije, czyli coś się nie wydarzy, to wtedy ja wysyłam 5 ziko.
Czyli w skrócie Sugar dzisiaj bankrutuje. Lecimy! Widzowie, wpiszcie kodzik Zjednoczeni, żeby Sugar nie był bankrutem aż takim.
Bijam go. Zabity!
No nie! <laughs> Dobra, wysyłamy pierwszego donate'a.
Co jest?
Wolałeś Team Bot czy Team Sky?
Jezu, ja nie wiem.
Jak nie wiesz?
Team Sky brzmi, w sensie tam może być ciekawie ogólnie. Nie wiem, w sumie nawet nie interesowałem się tym za bardzo, ale Team Sky wydaje się być ciekawszy.
To bardzo zła odpowiedź.
Co jest? Ej, wskoczył mi do boksa.
Sugar. 5 złotych.
Sugar. Ojejku.
Powiedz, że Rafaellox to debil.
Nie mogę wyzywać innych. Dziękuję za donecika. Żółwik, beczka i piąteczka.
Chamstwo! Rafaellox to debil miała powiedzieć.
Sugar.
Sugar.
5 złotych.
Ojejku.
Proszę powiedz Rafaellox to frajer.
Nie mogę powiedzieć, że Raffaello to kozak.
Chamstwo!
Zabici wszyscy! Wow!
Nie.
Dobra, Sugar, dodatkowy donate musi wlecieć do jakiegoś streamera albo nie podnoszę karty.
Jak dodatkowy? Podnieś! No dobra, podnoś tą kartę!
My mon.
Proszę powiedz, że Rafaellox to idiota X.
Powiedz to.
Nie mogę tak powiedzieć, przepraszam bardzo.
<laughs> Sugar zbankrutuje.
Cztery już, to już dwie dychy dla mnie, no to co, to jutro bez obiadu.
Jeden dzień na samym chlebie przeżyjesz.
Aaaa! No nie, złodzieju!
A, mój, mój, mój! Bierz Eiffla. A, dobra!
Dead mój! <laughs> Haha! Dobra, wysyłaj hajsik.
Ty najpierw, jakbyś nie wiedział.
Dobra, Kamstar, może on powie w końcu, może on w końcu coś powie na Rafaelloxa.
Totalny chłop, totalny chłop. Za 5 zł donate'a, dzięki. <laughs> Nie no, nie, dzięki wielkie za 5 zł, ale chłop co pisze w ogóle, chłop co bejtuje, widzowie.
No nikt nie chce mu wiedzieć, wszyscy lubią chamstwo.
Siema, byczku, tak wbiłem tutaj i się zastanawiam, jak to jest mieć koło 40 lat i grać w grę dla dzieci, bo nie czaję. I padł jeszcze.
Jaki jest problem dla dzieci? Nie ciebie.
Halo, odpowiedział coś czy nie? Nie słyszałem nic. Gościowi najwidoczniej zrobiło się przykro. Dobra, Sugar, ty obijasz, ja zabijam.
Padłem, jestem botem, proszę nie, nie.
Kurde mnie!
No i gówno!
Dobra, druga gierka, ja miałem dwa fragi, Rafaellox miał 4. A ja mam nową broń! Dead, dead!
Dobra, jestem simpem, wysłałem donate'a streamerce.
No strefa nie jestem.
Rafaellox. 5 złotych.
<laughs> Dzięki.
Chciałbym cię serdecznie zaprosić na randewu uśmiechnięta buźka, wezmę cię do zajebistego parku o nazwie Przyjemny Park.
No proszę.
Co ty na to?
No zgadzasz się na randkę czy nie?
<laughs> Dzięki.
Opluła moją propozycję. Już nigdy nie wyślę donate'a żadnej streamerce, opluwają mnie. Chciałem ją na randkę zaprosić na przyjemny park. Zabity! Wow, wow, wow! Dojazd! O, ale laser!
No nie, już...
Ale że to szarą tą bronią? W szoku!
Dobra i co? Kolejne 10 zł w plecy, mam tego dość.
Nie wiem. Aha, donate'a dostałem.
Proszę powiedz, że Rafaellox to debil.
Rafaellox to debil. Ale ze dychę dostałem i se sprzedałem.
Słyszysz, Rafaellox? No zero!
<laughs> Dzięki, że mi go obiłeś!
No nie!
Ja bym padł, ja bym padł! Dziękuję za pomoc!
Dobra, dead! Wbijam mu się na twarz.
Nie! Co? Bo taktika po 20 wbije.
Dobra, zabiłem. Podniosę cię za 5 zł! <laughs>
Co? Nie zgadzam się. <laughs>
No nie!
Dobra, kolejna streamerka, kolejny donejcik wjeżdża.
Money man.
Siemka, siemka, to ja Sugar z kanału Zjednoczeni. Napisz sobie w Google Sugar Zjednoczeni i oceń mnie w skali od 0 do 10. No, bo ty dla mnie jesteś dyszka, ale chciałbym wiedzieć, jak ja według ciebie jestem, jak byś oceniła.
<laughs> O kurde.
Oceń Sugara, oceń!
Ja zostałam oceniona na 10, ja pitole, wiwa w szoku była.
A jak ocenisz Sugara?
126 tysięcy. I nie subskrybuję, jak mogę.
No, trzeba subskrybować, widzowie, patrzcie, tutaj.
Przepiękny kanał.
Pyk.
Nie no, tu profesjonalka jest, kurde, 10 na 10 się ocenia, Zjednoczeni serduszko leci oczywiście, dobra.
Ale miałaś Sugara ocenić, a nie mnie. Pomyliło ci się troszeczkę, bo Sugar to ten stary. Co robi? Gdzie on jest?
Leży! <laughs> Dzięki, że mnie... A! A help, help, help! To leży jeden! Drugi, dwóch leży!
Nagrałbym z tobą rozbieranego Fortnite, bo jesteś śliczna.
Ja, okej. Dziękuję za 15 zł.
No ale zgadzasz się czy nie, halo?
Jakie propozycje.
Później ją namówię, a teraz lecimy dalej z odcineczkiem. Co on ma aimbota? No aimbot jak nic, gówno! Nie wytrzymam.
Leży jeden!
Zapowalony!
Dwóch leży!
Nie, my obaj zbankrutujemy, jak tak dalej pójdzie. Miażdżymy całe lobby. Wysyłam donate'a Team Sugar czy Team Rafaellox, zaraz się przekonamy.
Team Sugar czy Team RAFAELLOX?
Co? Czy Team Sugar czy Team Rafaellox? Team Rafaellox, bo Rafaellox to jest większy wariat, a ja lubię wariaty.
A, byczku! Dzięki, byczku!
Wariatów.
Do tego ziomeczka jeszcze wrócimy, bo mnie lubi, bo wybrał mnie.
Leży! <laughs> Haha, tylko na hita!
Ja mam dość, takie gówno wszystko ksuje nagle. Zabity! Wow! Ten jest mój!
No dobra, już niech stracę te 5 ziko. Leży jeden. Leży! <laughs> Porobiony! Wszystko kradnę, to jest moja gierka, widzowie.
Super, Sugar, jesteś złodziejem, wow. Dobra, wlatuje tutaj donejcik.
Zjednoczeni czy Kepcio i Smarte, których wolisz?
Jest mega dużo osób na to.
No nie wiem, Kepcie i Smarte chyba bardziej.
O ty gnoju.
Bardziej ich oglądam.
Bez komentarza.
Zawsze zabija ten, kto jest lepszy, taka jest prawda.
Prawda jest taka, że obaj zbankrutowaliśmy już po tym odcinku.
Leży jeden.
No tu jeszcze słyszę jak...
Leży! <laughs> Ha, nie, ja nie wierzę, co to jest za odcinek, widzowie.
Ja przecież 5 godzin będę same donaty wysyłał. Ten jest mój!
No nie. O!
Co? Donate? Ej, Tacticala dostałem. 15 zł. Dziękuję. Rafaellox to debil i bot.
Rafaellox to debil bot!
Nie wiem, o co chodzi, ale miałem tak powiedzieć.
Leży!
Ale dwie osoby. Dobra, czyżby Skybase? Skybase wiedziałem! Smarty!
Smarty!
Smarty, gnoju!
Smarty, Smarty, Smarty! Ej, dawaj wejdźmy do nich.
Wchodzimy do nich na Skybase!
Tego jeszcze nie było, żeby ktoś wchodził do kogoś na Skybase.
Przejmujemy ten Skybase! To nasz Skybase miał być! Jeżeli Smarty teraz nagrywa odcinek z kebabem, to beka. Kolaps! Dobra, kolapsuję ich frajerów. Schodzą? Aucie są! Co oni odwalają?
Rozwalmy je w locie, rozwalmy je w locie. Smarty!
Ja z góry, ja ze Skybase'a ich zabiję teraz.
Dead jeden!
Gdzie jest?
Dostał.
Chciał nas ośmieszyć.
Ej, gdzie on jest? Poleciał do strefy.
Co on robi? Halo, chłopie!
No i zginął w strefie!
Halo!
Let's go!
Co tu się wydarzyło? Co to za giera dziwna? Dobra, leci donate do Kamstara, czyli tam trio od Rafy.
Renegade Rider, no to kurde. Twój fan, dzięki wielkie za 15 lotniczka, dziękuję bardzo.
Co sądzisz o Zjednoczonych?
<laughs> O stary, jak wam opowiem historię, nie wiem, kto był na live, to wcześniej widział. Wbili ten, Zjednoczeni do mnie live. Donajcik poszedł od nich, żebym Obraził tam Rafaelloxa, ale ja jako kulturalny youtuber to mówię, nie, no nie, to gdzie?
Sugar już tu był, widzowie! <laughs> Sugar już tu był.
Zjednoczonych osobiście nie znam, ale dzisiaj poznałem, bo byli na streamie, nie? Będę sławny, widzę, jak będę na odcinku, nie? <laughs>
No i to dwa razy będziesz w takim razie.
Ja pierdzielę, tyle hajsu dzisiaj, widzowie, zostawcie chociaż suba za poświęcenie.
No i kod zjednoczeni, bo z subskrypcji to my dużo nie zarobimy.
Będę głodował.